Cześć, tu Przemek z Finax i cykl Mity o inwestowaniu. Dziś będzie znowu o Odyseuszu, ale tym razem o syrenach, jak zapowiadałem ostatnio. Pamiętacie, Odyseusz był cierpliwy. Cierpliwość, yy, łatwo powiedzieć, ale przecież w życiu na nasze pieniądze czeka tyle pokus i zagrożeń. W drodze do domu z Troi Odyseusz napotkał wiele pułapek. Jedną z nich była cieśnina z potworami. Skylla i Charybda. To nazwy, nazwy tych pięknych potworów. Ciągle możecie znaleźć je w atlasie. Po jednej stronie brzegu w jaskini mieszkał potwór Skylla. Pierwotnie była to piękna nimfa, która kąpała się w czystej wodzie morskiej, jednak wiedźma Kirke zmieniła ją w strasznego, sześciogłowego smoka. Od tego czasu Skylla ukrywa się przed światem w jaskini w pobliżu tej cieśniny. Naprzeciwko niej, pod morską skałą, czyhał jeszcze inny potwór, Charybda. Była to też kiedyś piękna nimfa, dopóki zły Zeus tym razem nie ukarał jej i nie zamienił w potwora, który trzy razy dziennie zasysał wodę morską, a potem ją gwałtownie wyrzucał, więc możecie sami, jeśli żeglujecie, wiedzieć, co to oznacza dla, dla waszych łódek. To nie wszystko. Problem stanowiły nie tylko Skylla i Charybda, ale także syreny, które swym dźwięcznym śpiewem wabiły żeglarzy do rzucenia się w wodę na pewną śmierć. No to takie pokusy. Wiedząc o tym niebezpieczeństwie, Odyseusz, jak wiecie, był bardzo mądry, zalał uszy marynarzy woskiem, no by nie mogli tego śpiewu słyszeć, a sam yy, na dodatek przywiązał się do masztu statku, więc on na pewno już był niepodatny na, na ich wdzięki. No i teraz pytanie, jak łączę te morskie wyzwania z inwestowaniem? Skylla reprezentuje strach i niepokój. Strach przed porażką lub stratą. Strach przed nieznanym. Ten strach często wiąże nam ręce. Tracimy kontrolę nad sterem, a kiedy możemy przezwyciężyć strach, kiedy nie możemy przezwyciężyć strachu, to przegrywamy. Właściwy, jedyny kurs naszej inwestycyjnej podróży prowadzony jest właśnie blisko Skylli, ale nie za blisko. Martwmy się o nasz kapitał i interesujmy się tym, co się z nim dzieje. Ale strach nie może naszych rąk wiązać. Jeśli czujemy strach, oddech Skylli na naszym ciele, to dobry znak, ale żeby nas za bardzo nie przeraził. To teraz Charybda, to jest jeszcze gorszy potwór. Dla mnie on reprezentuje chciwość w inwestowaniu. Może dla ciebie też. Zawsze dokładnie zastanawiaj się, czy warto. Skąd wiesz, że jesteś blisko Charybdy? No to taka nadmierna pewność siebie. Jeśli tracimy przezorność, walczymy o duży zysk bez względu na ryzyko i czujemy, że już nic nie może wydarzyć się złego dla naszego portfela, dla nas, to znak, że Charybda gdzieś się niedaleko czai. Uważaj na nią, uważaj na Skyllę, uważaj na Charybdę i pamiętaj, że kolejny odcinek już niedługo. Zapraszam.